Zgodnie ze wcześniejszą obietnicą, którą dałem na dzisiejszym odcinku, komentarzu, raporcie na temat stanu zdrowia papieża Franciszka, tutaj na shortcie przekazuję nową, wartą odnotowania kwestię, właściwie bardziej nawet wypowiedź niż wydarzenie. Kapelan Polikliniki Gemelli, Gemelli, Nunzio Corrao dał taki, taki głos mediom, że przyszedł czas nadziei wbrew nadziei. No to w zasadzie jednoznacznie określa, jaka jest sytuacja zdrowotna papieża Franciszka. No jeżeli wziąć pod uwagę, że dzisiaj także kardynał Pietro Parolin ogłosił permanentny różaniec na placu Świętego Piotra codziennie o dwudziestej pierwszej za papieża Franciszka, no wszystko to jasno wskazuje, że jesteśmy przygotowywani do dużej zmiany w Kościele i do, jakby to powiedzieć tradycyjnie, transitusa, czyli przejścia papieża Franciszka do, do Boga, do naszego Pana Miłosiernego i Sędziego.